Cześć, ja nazywam się Andrzej. E, mam czterdzieści osiem lat, w Niemczech mieszkam od siedemnastu lat. E, mieszkam czterdzieści kilometrów od Stuttgartu, to jest Baden-Württembergia. Także pozdrawiam Polaków, którzy mieszkają w moich okolicach. E, I dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, ilu żyje obcokrajowców w Niemczech. E, w tym celu udamy się też do Stuttgart, do Stuttgartu, żeby mm, pokazać Wam mniej więcej, jak to wygląda na ulicy. Przekrojowo. Także zapraszam do oglądania. Na końcu Wam powiem, ile żyje obcokrajowców w Niemczech. I właśnie wjeżdżamy do Stuttgartu. Najlepszym punktem odniesienia w Stuttgarcie to chyba będzie e, Muzeum Mercedesa. Właśnie grałem dzisiaj w piłkę. Widzicie, tam na tablicy się wyświetla, o co chodzi. Ciekawe, czy będę mógł tutaj skręcić w prawo. Normalnie muszę... A tak, skręcałem. Czyli będę mógł wyjechać tutaj w prawo i będę trochę szybciej w mieście. Póki grają, jest ok. Najgorzej jak będą znowu, jak mecz się skończy i wszyscy zaczną wyjeżdżać. Wtedy będzie znowu tutaj korek. My to skręcamy. Z przodu mamy Muzeum Mercedesa. To muzeum chyba jeszcze jest otwarte jakieś dwadzieścia lat. W dwa tysiące piątym roku, tak jak tu przyjechałem, to właśnie chyba albo je kończyli, albo już je otworzyli. Teraz to już nie pamiętam, musiałbym sprawdzić, wygooglować. Okej, mamy nawet zielone. A już nie mamy. Dobra, jedziemy do miasta. Za chwilę zobaczycie, teraz jedziemy trochę w sumie pod słońce, ile narodu idzie tutaj na piłkę nożną. Ja osobiście nie jestem fanem piłki nożnej, dlatego takich e, może widoków nie widzę, ale zobaczcie, ile teraz przychodzi ich, całe, całe, całe mnóstwo. Setki, jak nie tysiące ludzi teraz właśnie przychodzi tam. Czego może dokładnie teraz nie widać za samochodem. Ruszamy. O, teraz widać na boku. Okej, ale to nie jest film o piłce nożnej. Jesteśmy już prawie, w, no w sumie jesteśmy w centrum i jedziemy teraz zaparkować. Mam nadzieję, że znajdzie się dla nas miejsce. Bierzemy bilecik i szukamy miejsca parkowania. Nie będzie łatwo, na pewno trzeba będzie wjechać aż na samą górę. Wreszcie dojechaliśmy, zaparkowaliśmy prawie na samym dachu. Jeszcze jest tylko jedno miejsce wyżej. Także dzisiaj ludzie wyruszyli przy tej pogodzie, przy tej pogodzie na miasto trochę pospacerować po wielkim mieście, tak jak ja. Wreszcie opuściłem parking. E, ruszamy na miasto. A to oto mój ulubiony sklep sportowy, Sportczek. Później tutaj wejdziemy. Albo nawet za chwilę.
W Niemczech ogólnie można nagrywać nic kamerą. Nie znajdziemy tutaj na przykład przy ulicach, tak jak to jest u nas w Polsce czy w innych krajach, że wszędzie wiszą kamery i obserwują ludzi, którzy na przykład chcieliby coś zbroić. Wiecie sami, jak to u nas w Polsce działa. Tutaj tego nie ma. Ogólnie kamery przy ulicy nie istnieją. Jeśli ktoś ma to na jakimś e, prywatnej posiadłości, tam sobie można nagrywać, nie wolno nagrywać prywatnych ludzi. Zobaczcie, ile dzisiaj ludzi jest, pogoda jest bardzo ładna. Dlatego ja też wyszedłem dzisiaj sobie pospacerować i pokazać Wam Stuttgart. Ruszamy w miasto. Tu chyba spotkamy każdą istniejącą, istniejącą narodowość, jaka istnieje tylko na świecie. Idziemy teraz pod światło, będziemy musieli później się obrócić, będzie coś widać przynajmniej. Ostatnio właśnie jak byłem w Lidlu, to spotkała mnie taka sytuacja, że nagrywałem sobie filmik. Chciałem zrobić film o zakupach. Ile wydałem, jakie tam są promocje. Przyszła pani i powiedziała, że nie wolno nagrywać. I musiałem przestać nagrywać. Dlatego jeszcze wykasować filmy. Zostały oczywiście w koszu. Trochę pośledzimy ludzi, żebyście mieli a, świadomość, jacy ludzie tutaj mieszkają. Narodowości. To jest T K Maxx. Jak byliście w Polsce w T K Maxx, byłem kiedyś w Lubinie. I właśnie tak do porównania byłem w Lubinie. To ten sklep w T K Maxx w Polsce wygląda co najmniej ekskluzywnie. Tak jak już wcześniej mówiłem, e, Action. Tutaj jakbyście weszli do środka, to jest jeden wielki jubel. Tak jest wszystko przewracane. Te ciuchy są porozrzucane, leżą nawet na ziemi, jest pełno ludzi. Szukają okazji, naprawdę wygląda to nieapetycznie. Teraz wejdziemy sobie tutaj na Schlossplatz, czyli plac zamkowy. I tutaj się już robi bardzo gęsto. Właśnie idę pod prąd, muszę zejść gdzieś na bok. W tamtą stronę, zobaczcie sobie, jak to wygląda dookoła. Jesteśmy na placu e, zamkowym. Zaraz się obrócę kilka razy, żebyście mogli zobaczyć, jak duży jest to plac. Naprawdę jest duży, robi wrażenie. Teraz jest zima, to tutaj sobie nikt nie leżakuje na tej trawie, ale latem to jest całkiem normalny obrazek, że ludzie sobie tutaj siedzą i chillują. O, zobaczcie, teraz tu jesteśmy. Coś, co wygląda prawie jak kolumna Zygmunta. Tylko w Stuttgarcie. My mamy w Warszawie. Teraz się obrócimy. Ten budynek też robi wrażenie. Tam są sklepy. Oczywiście, jak wszędzie tutaj w centrum.
No i pełno różnych ludzi. W samym Stuttgarcie żyje ponad sześćdziesiąt tysięcy ludzi, także całkiem sporo. Nie jest to bardzo wielkie miasto, ale też nie jest małe. W Stuttgarcie mamy oczywiście fabrykę Mercedesa i Porsche, z tak najbardziej znanych. I, i w okolicach Stuttgartu też się produkuje na przykład um, Stihl jest w Waiblingen, jest też gdzieś tutaj Bosch, chociaż dużo, często i gęsto już wyjechało gdzieś tam do Chin, ale jeszcze są tutaj też fabryki. E, Fabryka Karchera w Winnenden. Z takich najbardziej znanych chyba wymieniłem. Dobra, idziemy dalej. Patrzcie i podziwiajcie. Podziwiajcie. Taką może ciekawostką jest to, że tam gdzie mieszkam w Waldshut na górce, pięćset metrów nad poziomem morza, jak wyjeżdżałem, mieliśmy cztery stopnie, wyjeżdżając do Stuttgartu już było osiem stopni. Bo Stuttgart jest w sumie w takiej, niektórzy to na to mówią latem, że to jest okropna patelnia. Miasto znajduje się w takiej dolinie i latem lepiej tu nie przyjeżdżać, bo jest strasznie gorąco. Już teraz zimą jest cztery stopnie różnicy. Pomyślcie sobie, jest dokładnie dwa razy więcej niż tam, gdzie mieszkam. Przejechałem czterdzieści kilometrów. Tak będę może nagrywał, to nikt nie będzie się mnie czepiał, że cokolwiek nagrywam. A ludzi tutaj bardzo dużo. Wszelkiej maści i narodowości. Zobaczcie sami. Jest tutaj też bardzo dużo samochodów policyjnych, patroli. Tam jest, tu jest, tam z tamtej strony było. Czego cudzoziemców w Niemczech i policji nie brakuje. Jest ich naprawdę bardzo dużo. Jednych i drugich. No ale myślę, że policja akurat w Niemczech jest w czasach obecnych bardzo, bardzo potrzebna. Bo właśnie z tyłu tutaj za plecami, to jest centrum Stuttgartu, już w jakimś filmie to mówiłem. Była kiedyś bijatyka i to o piętnastej południe. Nie wiem jakiej narodowości byli rozbójnicy, ale wydawało mi się, że Syryjczycy. Także może tutaj być w biały dzień nawet niebezpiecznie. Wieczorem w nocy to tutaj chyba nawet jeszcze nigdy nie byłem. Może kiedyś na Weihnachtsmarku, chyba tak. O, zobaczcie jakie bańki. Co zwróciło, zwróciło moją uwagę? To bańki, bardzo fajne. Bańki mydlane, wow. Super sprawa. Ale wielkie.
Ja na pewno tutaj sobie jeszcze wejdę do Saturna. Chciałem parę rzeczy zobaczyć. Lubię takie sklepy jak MediaMarkt albo Saturn. Dużo ciekawych rzeczy. Jak już tu jestem, to nie, o, nie obejdzie się, żebym tam nie wszedł. Może jeszcze bym powiedział, czy w Niemczech jest bezpiecznie. No, w Niemczech już nie jest bezpiecznie. Tak dwadzieścia lat temu to może było jeszcze bezpiecznie. Nawet dziesięć lat temu. piętnaście. Tak, ale w dzisiejszych czasach na pewno nie jest już bezpiecznie. Czego brakuje w Stuttgarcie, to na pewno toalet, bo właśnie zajęło mi to jakieś dobre dziesięć piętnaście minut, żeby skorzystać z toalety. E, musiałem wjechać do, do centrum handlowego, wjechać na samą górę, zapłacić, skorzystać z toalety i teraz muszę w dół jeszcze zjechać. Także zajmuje to trochę czasu i do czego mógłbym się przyczepić, to właśnie do tego. Wychodzimy z powrotem na plac zamkowy. Pokażę Wam tutaj z góry, jak to wygląda. Tu jest taki fajny, szklany budynek, chyba szklany. Tak, wygląda na szklany. Tu jest jeszcze kawałek miasta, tutaj jest trochę mniej ludzi, ale zobaczcie, co się dzieje na placu zamkowym przy takiej ładnej pogodzie. Naprawdę dużo ludzi. Przy takiej pogodzie chodzi tutaj naprawdę bardzo dużo ładnych dziewczyn. E, myślę, że nie są to rodowite Niemki. Nawet jak są z niemieckim paszportem, to gdzieś tam jakieś korzenie muszą mieć inne. Na przykład nasze. Muszę powiedzieć, że ciepło to już wcale nie jest. Akurat jestem w cieniu. Kurtki nie zabrałem, bo chodzę ze sklepu na zewnątrz i odwrotnie. Więc, e, więc kurtka też nie jest dobrym wyborem.
Ja, ja.
Ludzie zarabiają różnie na swoje życie. Na przykład tak. Niektórzy żyją z socjalu. Niektórzy chodzą do pracy. To chciałem powiedzieć, cudzoziemiec to niekoniecznie ktoś, kto żyje na kubku państwa. Sam jestem cudzoziemcem, chodzę tutaj do pracy. Mam kolegów z Kosowa, też pracują, ale to jest też starsze pokolenie, które uciekło przed wojną, przyjechało tutaj i zaraz się zabrali do pracy. Także pozdrawiam kolegów z Kosowa. Fajnie się z nim pracuje. Na pewno lepiej niż z Niemcami. Taki obrazek to tutaj normalka.
Teraz pójdziemy trochę ze światłem, więc będzie trochę więcej widać niż szliśmy w drugą stronę. Wcześniej szliśmy na zachód, teraz idziemy na wschód. W stronę Polski. Na mieście oczywiście można coś zjeść, pieczywo, jacyś artyści. To normalne w takim dużym mieście. Zresztą u nas nie jest też inaczej. A właśnie, tutaj muszę wejść. Tego pięknego miasta jak na dzisiaj to już mam chyba dość. Będziemy się zbierać. Idziemy jeszcze zapłacić za parking, zobaczymy, ile wyszło. Parking nie jest tutaj tani. Nadszedł teraz czas, żeby podsumować ten odcinek. Miałem Wam na końcu też powiedzieć, ile żyje cudzoziemców w Niemczech. Na parkingu jestem lżejszy siedem euro, chociaż byłem niecałe dwie godziny, także nie jest tanio. No i dobra, teraz wam powiem, ile jest, żyje cudzoziemców. Niby tylko jedenaście milionów, ale myślę, że to jest spowodowane tym, że po prostu ci cudzoziemcy, którzy już mają obywatelstwo niemieckie, czyli paszport też niemiecki, już są nieuznawani jako cudzoziemcy. Bo nie, nie wydaje mi się, żeby siedem, osiemdziesiąt milionów żyje ludzi w Niemczech, czy nawet już ponad. I nie wydaje mi się, a z tego pasa też mogę jechać, nie wydaje mi się, żeby było aż siedemdziesiąt milionów rodowitych Niemców. To jest raczej niemożliwe. Tak szczerze mówiąc, to pół na pół bym powiedział. Pół na pół. Drugą narodowością w Niemczech na pewno są Turcy. Trzecią, yy, tak wygooglowałem, to nie jest, że, że ja to wiem, na pewno nie liczyłem ludzi. Trzecią już są Polacy, yy, a następnie Syryjczycy, później gdzieś tam Rosjanie, yy, Węgrzy, Rumuni. Także jesteśmy w czołówce, jeśli chodzi o Niemcy. Co bym jeszcze mógł dodać tutaj? Aha, chciałem jeszcze... Kupiłem ostatnio inny samochód i może zrobię recenzję na ten temat, Hyundai i trzydzieści. Jakby kogoś to interesowało, napiszcie w komentarzach. Nie jestem pewny. Nie mam kanału typowo samochodowego, chociaż robiłem już parę napraw, które sfilmowałem. No i tam jakoś poszły te filmy. Byle jak, ale poszły. Jedziemy teraz przez tunel, <laughs> ludzie tak tutaj szarżują, szczególnie sportowymi samochodami, którzy mają porządny sportowy wydech. W moim Hyundai tego nie ma. Na razie to chyba tyle, co bym mógł powiedzieć o cudzoziemcach w Niemczech. Podsumowując, nie, nie każdy cudzoziemiec to nierób.
Większość cudzoziemców przyjechała szczególnie w latach poprzednich, lat trzydzieści, czterdzieści, więcej i później też w celach zarobkowych. Dopiero teraz od dziesięciu lat raczej ludzie przyjeżdżają tutaj, żeby korzystać z socjalu. I teraz nieładnie to wygląda, tak szczerze mówiąc. Mowa tutaj e, gdzieś o ludziach z, powiedzmy ze strony kontynentu Afryki e, lub nasi sąsiedzi Ukraińcy. E, naprawdę są tutaj ostatnio bardzo nielubiani, ale sami sobie są winni. No co, jeśli film Ci się spodobał, łapka w górę, wciśnij także dzwonek subskrypcji, będzie filmów więcej. Ja jeszcze może zdążę na zachód słońca, bo wziąłem sobie swoją kamerę i zobaczymy, może jeszcze coś strzelę. Jest godzina szesnasta czterdzieści cztery, ale tutaj zachód słońca jest dużo później niż na przykład tam, gdzie mieszkam w Polsce. A mieszkam też na zachodzie. Więc, więc jest to różnica w prostej linii to nawet, nie wiem, może sześćset kilometrów, siedemset kilometrów drogą, więc można było sto kilometrów obciąć, a już jest ponad pół godziny różnicy. Uuu, ale poszedł. Dobra, to my widzimy się już wkrótce. Cześć i czołem.